No, witam was moi kochani widzowie. Ja i za mną, no takie to dość to smutne, nietypowe widzowie. O, czekajcie, o, lepiej już. Moje tło, łóżko i itd. Na polskim YouTubie nie kojarzy się zbyt dobrymi informacjami. Dlatego dzisiaj muszę wam wszystko wyjaśnić, dlaczego nie nagrywam aż tak często jak wcześniej. Okej, widzowie, no to w takim razie przejdźmy do rzeczy. Muszę już mieć to za sobą, bo czuję, że będzie lepiej. No to powiem wam tak, widzowie, że teraz na YouTubie się mówi głośno o tym, że hejterzy, można powiedzieć, że w cudzysłowie się panoszą niepotrzebnie po różniastych kanałach. To znaczy, że na przykład z kwiatka na kwiatek. No i w ten sposób doszukują się tych informacji niepotrzebnych. No i później robią się z tego kłopoty. No i w tym przypadku ja, KamilSztos, doświadczyłem tego. No i w moim przypadku ja nie wiedziałem, co się, widzowie, kryje, jak na przykład, bo to jest tak, że jak ktoś pisze jakiś niefajny komentarz, a zwłaszcza jak to jest na przykład jakiś szantaż albo groźby skierowane w moim znaczeniu, to wtedy to nie jest tak, widzowie, że masz się jakby uciekać, chować, nie wiadomo co zrobić, tylko wyjmuje się telefon i zgłasza się to, nie wiem, opiekunowi, to zależy od waszej sytuacji. Ogólnie każdy ma inną sytuację życiową, ale no trzeba to zgłaszać, bo nie można tego samemu załatwiać, bo jak się zrobi pochopne wnioski albo na przykład pochopne ruchy, to wtedy automatycznie nie można tego cofnąć i to nie jest na przykład jak w grze, tylko trzeba naprawdę się zastanowić nad tym, co się robi. Bo teraz ten świat YouTube'a jest tak przesiąknięty tym hejtem, że trzeba po prostu uważać na siebie, co się w ogóle No, co się w ogóle tam wstawia, no. I można powiedzieć, widzowie, że moje zgłoszenie już jest w toku, no i nie będę wam więcej mówił, bo nie chcę, żeby wysypała się jakaś na przykład fala hejtu albo znaków zapytania. Po prostu chciałbym, widzowie, żebyście wzięli do siebie to, co w dzisiejszym filmie powiem, bo po prostu czuję taką, nie wiem, no, czuję potrzebę, żebyście wy o tym wiedzieli, dlaczego nie wstawiam filmów, dlaczego nie mam takiego życia na tych filmach, co się dzieje ze mną, co dalej z kanałem i inne takie tam rzeczy. Dlatego lecimy z dalszym tematem. Okej, widzowie, i też w moim przypadku, widzowie, to spotkała mnie straszna rzecz. Wiecie co? Jakby wam to powiedzieć? Jeszcze tak muszę wam powiedzieć. Nie chcę wam ściemniać w ogóle ani nic. Powiem samą prawdę, ale nie szczegółowo. Bo ja nie, w sensie nie mam na tyle czasu, żeby wam mówić o wszystkim. No to otóż zostałem, można powiedzieć, że na jakimś kanale, nie będę mówił. No, zostałem okropnie zdisowany przez hejtera i jakaś tam osoba już współpracowała, ale nie chcę, po prostu nie chcę, żebyście się wzięli na tą osobę, po prostu nie chcę, żeby zrobiła się wojna na tym kanale, tylko chcę, żeby wszystko się wyjaśniło i wróciło do starych czasów, tak jak na przykład jak dawniej. No i na przykład, widzowie, tej osoby nie jestem w stanie zlokalizować z opiekunem, czy tam z dorosłą osobą i nie wiadomo, bo tak, nie wiadomo, gdzie ta osoba mieszka, ile ma lat, jak wygląda. No, ciężko taką osobę zlokalizować, jak ktoś ciągle coś klika po drugiej stronie ekranu i nie wiadomo, co robi za naszymi plecami, bo później ta osoba bierze, ubiera to inaczej słowa, tak jak mu się żywnie podoba. No i później ciężko to wyjaśnić w moim przypadku. No i później się robi z tego kłopot, a tego byśmy, widzowie, nie chcieli. I widzowie, też chciałbym wam bardzo powiedzieć, że jak na przykład, bo tak, powiem wam cytat, który jest już używany dość często w takich niefajnych sytuacjach, takich jak moich. Mianowicie, nie rób drugiej osobie, co tobie niemiło, czyli że na przykład jak byście widzieli, widzowie, niefajną sytuację szkolną, albo nie wiem, gdziekolwiek, ze swoich kolegów, to nie dubbingować tej osoby, co została zaatakowana przez tego, co ma z głową nie tak, tylko po prostu trzeba to zgłaszać, bo samemu może być tylko gorzej i na przykład widzowie, jakbyście wymyślili jakiś randomowy nick, to prędzej czy później ta osoba zostanie i tak ujawniona, kto to jest w jakiś sposób. Nie wiem w jaki, ale zawsze się znajdują jakieś sposoby na to, żeby odkryć, kto tak naprawdę jest na przykład sprawcą. Okej, widzowie, kolejny temat do omówienia. Dlaczego trzeba uważać na to, co się mówi w internecie i we wszystkich social mediach? W przypadku moim i wszystkich na YouTubie. Ponieważ na przykład ktoś, jakiś hejter, albo prześladowca, albo ktoś inny, osoba, która była szantażowana, w moim przypadku to byłem ja szantażowany. No i chciałbym wam się z wami tym podzielić, żebyście wzięli ze mnie przykład, żebyście zgłaszali takie rzeczy, a nie żeby ukrywać i w ogóle. Często jest tak, widzowie, że hejterzy wasi to zakłamują często i tak zawsze tak jest zazwyczaj, że lubią zakłamywać rzeczywistość i później chcą, jakby wam to powiedzieć, wciskać cheaty, które no, jak na przykład nie zostanie sprawa zgłoszona od razu, tylko będzie to się gotować i gotować, to później, jak ktoś przez ten czas już na przykład się zemści albo kmini coś złego, niefajnego, to później ciężko wyjaśnić, bo ta zła osoba, co jest przeciwko mnie, hejterzy mnie, to ciężko to wyjaśnić i trzeba mieć rzeczywiście prawdziwe dowody, co ta osoba na przykład zrobiła złego, dlatego uważajcie, widzowie, co robicie na YouTubie, bo nie wiadomo, kogo, widzowie, możecie spotkać na YouTubie. Także uważajcie na siebie.
Widzowie, ja wam coś powiem. Zastanówcie się, z czym wam się kojarzy słowo popularność na YouTubie i na wszystkich innych social mediach. Ja wam dam wam, widzowie, chwilę, żebyście przemyśleli, bo dużo informacji dostajecie w tym odcinku, a to jest wyjątkowy film, bo chciałem zamknąć pewien etap, żeby zacząć nowy rozdział w nowym roku na przykład, przykładowo. Dam wam kilka sekund.
3 weeks later.
Prawda jest taka, że słowo popularność na wszystkich social mediach zaczyna po prostu ściągać hejterów, wszystkich na przykład, co się śmieją, szantażują, grożą, nie wiem, wymyślają jakieś nieprawdziwe treści i później ciężko to odkręcać. Dlatego uważajcie, co publikujecie, bo później ktoś może to zgrać na swój komputer i później to może jakoś w jakiś sposób niefajny zedytować i później dać jakiś napis, że KamilSztos jest głupi, coś tam, coś tam. To wtedy w tym przypadku każdy, bo w tych naszych czasach niestety, niestety, stety, ale taka jest prawda, no i każdy człowiek, a przynajmniej nastolatek, dorośli to tam różnie, zależy co kto ile ma lat, ale mniejsza o to już, to oni wszystko uwierzą to, co zobaczą w internecie. Więc nie wszystko to, co zobaczycie, jest prawdziwe, dlatego musicie najlepiej czasami nie pisać pod jakimś filmem, żeby nie zrobić niepotrzebnej wojny pomiędzy ludźmi. W ogóle to jest niepotrzebne, jakby niepotrzebne, no, naprawdę. Znaczy jest potrzebne, ułatwia życie, to prawda, ale wtedy ludzie mogą wymyśleć coś, co nie jest prawdziwe i później ciężko coś wyjaśnić, na przykład Michael Jackson już dawno już nie żyje, a AI wygenerowało Michaela Jacksona, jak tańczy, no to chyba to jest oczywiste, że w tym przypadku, że on już nie żyje i to jest nieprawdziwa informacja, ale na przykład ktoś może zrobić o jakimś youtuberze, na przykład Wojanie albo, nie wiem, SmileSlow albo ktoś inny, to mogą wymyśleć coś innego i wtedy oni coś, ludzie źli, bo oni tak naprawdę się wyżywają na tych ludziom, co nic nie zrobili i później, no i właśnie, i później nikt się do siebie nie odzywa, bo to tak naprawdę zastępuje czata GPT, I zamiast pogadać twarzą w twarz, w cztery oczy, czy tam pięć, nie wiem, tak w cztery oczy, przepraszam, niechcący stuknąłem stół, na którym jest statyw z telefonem. No i ciężko im zbudować zdania i w ogóle, także uważajcie na siebie, błagam. Nie popełniajcie tych samych błędów, bo później przekroczycie taką granicę i będziecie na takim etapie, że to już nie uda się tego cofnąć. No nie ma takiej opcji, żeby to cofnąć. Jedynie co, to można powiedzieć całą prawdę, no i później tylko się ponosi z tego konsekwencje. No, także... Matko jedna. O mój Boże. O, dobra, lecimy dalej z kolejnym tematem. Buł. Okej, widzowie, kolejny temat jest taki na temat hejtu, jak ja zacząłem ten ciężki dosyć temat dla mnie i dla dużo ludzi też. I żebyście po prostu nie zadawali sobie pytań, tylko chciałbym wam po prostu wyjaśnić to. Teraz widzowie głośno się mówi na temat hejtu i właśnie na temat hejtu. Więc chciałbym, żeby teraz każdy z was połączył siły ze mną i z wszystkimi innymi i bronimy się nawzajem przed na przykład AI albo na przykład przed jakimiś złymi ludźmi, co im na przykład nie wyszło, albo że im na przykład coś nie wyszło, to wtedy się na przykład chcą uwziąć na kogoś innego i oni mają z tego satysfakcję, a wy przez ten czas się jakby łamiecie jak taki, no, łatwo do złamania kij i sprawa załatwiona, a wy musicie takie rzeczy albo zgłaszać, albo nic nie mówić, albo po prostu połączmy każdy z nas siły, żeby AI odsunąć na bok i żeby to nigdy już nie wróciło. Nie wiem, dla mnie to jest jakby zbyt sztuczne i o czym ja skończyłem? Od czego ja zacząłem? A, tak. Na temat hejtu. I właśnie widzowie, będziecie mieli link w opisie pod tym filmem, żebyście każdy z was w tym momencie będzie mi mega miło, jak ściągniecie ten obraz I wstawili na swój banner, żeby... Ja zrobiłem też tak, ale w swoim wykonaniu. Ja też drugi format, w sensie format to będzie JPEG, czy tam PFD, żebyście mogli sobie ściągnąć i żebyście wstawili na swój banner swojego kanału, żebyśmy odganiali tych, co chcą nam po prostu zniszczyć życie. Naprawdę, po prostu nie dajmy się złamać i dam wam taką motywację mocną, że nigdy nie przestawajcie robić to, co kochacie. I nie słuchajcie, że ktoś na przykład, nie wiem, teraz widzowie będę mówić takim tonem, żeby do każdego to dotarło i mam nadzieję, że napiszecie jakiś miły komentarz, ale nie dlatego tylko dlatego, że ja wam tak mówię, tylko żebyście napisali swoją opinię na temat tego filmu, co na przykład chcecie wnieść do swojego kanału, jeżeli prowadzicie takie treści dla dzieciaków jak ja. Każdy nagrywa inny content, ale to już inna sprawa i... Bo naprawdę widzowie, jak coś na przykład zaczynacie, w tym przypadku jak ja zaczynałem na YouTubie, to nie wiedziałem, że będę do tego przywiązany. Dopiero po nagrywaniu 4 lat już na tym kanale KamilSztos zrozumiałem, że to nie jest jakby taka bajka, znaczy wiadomo, że to jest bajka i zarabia się z tego masę hajsu, ale no też są jakby minusy, w zasadzie to wszędzie są minusy, ale na YouTubie nikt nie jest jakby, nikt nie powie czegoś niemiłego, takiego, co człowieka zaboli albo na przykład dotknie tak w cztery oczy, bo przez internet to wiadomo, że napisze coś głupiego i później to trzeba jakoś odkręcać i później po tym jak już się coś na przykład zostało zgłoszone do osób dorosłych, to wtedy ludzi łapie refleksja, a wtedy już jest na przykład za późno i nie da się pewnych rzeczy cofnąć i trzeba przez to jakoś przejść. Dlatego nie przestawajcie robić i rozwijajcie się na wszelki sposób, na przykład nagrywanie na YouTube'a, nie wiem, granie na gitarze, nie wiem, Zostanie kucharzem, no wszystko. Nie przejmujcie się nawet najmniejszą rzeczą, bo to może wam zniszczyć życie i albo na przykład nastolatkowie mogą mieć albo doła, albo depresję, a ja już podszedłem do tego YouTube'a i w ogóle do wszystkiego poza YouTube'em, że ja mam tak naprawdę gdzieś i ja mówię na przykład, nie wiem, żeby ta osoba się ode mnie odczepiła, odwaliła, albo na przykład trzeba tą osobę zszantażować, że nie bierzcie na przykład ze mnie przykładu, jakby każdy zrobi jak uważa, ale chcę wam wytłumaczyć, że YouTube nie jest tak piękny, jak większość ludzi się wydaje, no. Dlatego pokażmy naszą siłę sztosa, nie poddawajmy się. No i co? Lecimy z ostatnim tematem finałowym. Okej, widzowie, no to ostatnim tematem takim luźnym, żebyście się rozluźnili po tym całym odcinku. Jeżeli ktoś obejrzy do końca, to jestem mega wdzięczny. No ale co, widzowie? Chciałbym, żebyście, widzowie, wzięli to do siebie ten film i wszystko, co ja powiedziałem, i nie przekręcajcie tego swoim kolegom, broń Boże, bo to jest na przykład oszukiwanie i wtedy no to jest robienie krzywdy innej osobie i na przykład ten, kto ktoś oglądał fajnego twórcę na YouTubie, to później na przykład ktoś zmyśla, że jest na przykład zły, a tak naprawdę coś powycinał i wkleił w całość coś, co nie jest prawdą i później publikuje to, no i generuje przez to wyświetlenia, czasami nawet masakryczne, a hejt jest dosyć popularny, ale w zły sposób, przepraszam, dosyć w zły sposób, dlatego dużo osób wybiera opcję hejtowania i disowania na przykład na piosenkach, albo na filmach, albo że ktoś jest zły, nie wiem, wszystko to, co mi przyjdzie do głowy na temat hejtu, to jest złe i mówimy hejtowi stop. I ja nie pozwolę, żeby ktoś na przykład mnie dojeżdżał na tym kanale i dlatego chcę, żebyście, widzowie, dali mi czas na ochłonięcie i filmy będą co kilka dni, nie tak jak na przykład co 2 dni albo daily, tak jak ostatnio, i żebyście mi dali czas na to, żebym wrócił do normalnego trybu, na przykład wstawiania odcinków, a odcinki będą o 16, a nie o 20, bo zauważyłem, że o 20 Mam dosyć często słabe wyświetlenia, a o 16 jest jakaś szansa, że dużo osób jest na przykład po szkole i po lekcjach i wtedy ma czas na obejrzenie. No i no, łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie, naprawdę, zaspamcie ten film jak nie wiem, spamcie ile wlezie. Proszę! Dziękuję za oglądanie, no i co, trzymajcie się, do zobaczenia. Elo!